Cześć siemanko, witam z mojego garażu. Zacznę od tego, że materiał na ten film, w sumie ten stół warsztatowy zacząłem robić kilka lat temu. Nie było wtedy założenia tych dwóch szuflad, nie było założenia tej półki, była tutaj taka szafeczka. Dlaczego teraz są szuflady? No, bo tak zrobiłem. Dlaczego? No bo tak wymyśliłem. Czy słusznie, czy nie, sam już nie wiem. Teraz dorobiłem sobie tutaj taki blat do końca, bo zawsze będę miał więcej przestrzeni. I plus, jak będzie tutaj blat, no to tutaj będę mógł coś sobie jeszcze pozawieszać, czy jakieś takie listwy magnetyczne, czy może jakieś tablicę narzędziową, bo jednak tutaj troszkę jest mało miejsca. Postaram się poszukać. Największy problem u mnie to jest taki, że nawet coś wymyślę, także cofnijcie się teraz w przeszłość i zobaczcie, jak to było z tym stołem.
Cześć siemanko. Cześć siemanko. Dzisiaj biorę się za stół warsztatowy, taki roboczy. Za dużego stołu nie zrobię, bo niestety garaż ogranicza mnie miejscem tutaj. Tą szafkę pod spodem, tam jest 10 szuflad. Chcę ją zostawić, bo mi jej po prostu szkoda wyrzucić, bo te szuflady bardzo się przydają. Mam taki fajny blat, ma prawie 3 cm. To myślę, że on się tutaj elegancko nada. Tutaj sobie na razie tak podstawiłem, ale to jest trochę za nisko. Rurki mam już ucięte, 95 cm mają. Wolałem troszkę dłuższe uciąć, bo na początku myślałem 90, ale stwierdziłem, że może być trochę za niski ten stół. Lepiej trochę wyższy, a jak będzie za wysoki, to zawsze można nogę od dołu trochę przyciąć, więc to nie jest problem żaden. Także rurki mam już ucięte. Tutaj mam taki fajny profil, dosyć długi. Wystarczy mi na szerokość blatu. Blat będzie trochę przycięty, bo on tutaj za bardzo mi wystaje. I jak wjeżdżam samochodem, muszę strasznie, strasznie uważać, żeby tutaj nie zahaczyć. Bo zobaczcie, tu jest kanał, tutaj no trochę lipa. Stół myślałem na początku tak, że na równo z szafką, ale niestety no, on musi stać na swoich nogach, bo czasami coś w imadle będę chciał puknąć, stuknąć czy coś, to no może być trochę lipa z tym ogólnie. Chciałem go przykręcić do ściany tam i tutaj, na tej ścianie i na tamtej, a tutaj dać nogi, no ale to też jak się będzie uderzać młotkiem czy coś, to tam podejrzewam, że się kołki poluzują. Ten blat jest troszkę za wąski, w sensie takim, że on jest idealnie na szerokość szafki, ale jak tutaj dam nogi, to ten blat musi być wysunięty w tą stronę, no i tutaj będzie to trochę brakować miejsca. Ale myślę, że tutaj to jest akurat nie problem, bo przy ścianie tutaj to coś się wykombinuje, później coś się nawet dołoży tutaj i nie będzie problemu żadnego, bo Ten profil będzie po szerokości, tak o, z jednej i z drugiej strony. I on po prostu będzie stabilnie wszystko trzymał. Robię z tego materiału, co mam, bo mam za dużo tego tutaj w tym garażu i pełno śmieci stoi, a miejsce tylko ubywa zamiast przybywać. Mógłbym kupić jakieś kątowniki nowe albo coś, ale po co, jak mam tyle materiału. Wstępnie sobie połapałem tą konstrukcję. Na razie tylko lekko przyłapałem, żeby zobaczyć, czy w ogóle wejdzie to na szafkę. No, szafka między to. Normalnie wchodzi. Teraz będę musiał kątowniczkiem sobie kąty wyłapać i wtedy pospawać to całkiem. No i będzie elegancko. Pojechałem sobie, kupiłem kątownik, bo kurde, żadnego nie miałem. Pospawałem to całkiem. Jedna część i druga. Kąty ustawiłem. Fajnie wyszło, bo bez kątownika to by to było takie porozjeżdżane. No tak, jest elegancko. Przymierzałem tam na szafeczkę. Wszystko pasuje, tylko że podłoga jest dosyć krzywa. To nawet wcześniej widziałem, bo szafka tak się trochę buja. Tutaj jest niżej, a tam przy samej płycie jest dość wysoko. Będę musiał tam podkuć najlepiej. Czas dociąć blat. Blat ma tutaj 60 cm, ale jak go tutaj ustawiłem, to ciężko samochodem wjechać. To jest tak na styk, a jakbym czasami coś chciał z jednej czy z drugiej strony robić, to wtedy problem będzie. Dlatego muszę ten blat dociąć. W sumie nie jest mi taki szeroki potrzebny. Jak będę chciał coś większego robić, to może jakiś rozkładany stół sobie gdzieś zrobię czy coś. A ten taki blat będzie tutaj na stałe, taki stolik. Jakieś imadło postawić, czy jakąś szlifiereczkę. Odmierzyłem tutaj na 45 cm. To będzie wyglądało tak. Będzie gdzieś parę centymetrów za szafką. To będzie bardzo dobrze. Nie będzie na równo. No i nie będzie jakoś, nie zabierze mi to strasznie dużo miejsca. Piła jest, to jedziemy dalej z koksem. Blat mam ucięty, trochę ciężko było tą piłką ciąć, ale niestety wyrzynarki tutaj nie mam. Musiałem sobie jakoś poradzić. Tutaj tak trochę krzywo mi wyszło, musiałem poprawiać, bo ze skosa poszło lekko, ale to zamaskuję. Później wszystko się ładnie wykończy. Mam powiercone po 3 otwory. 3 otwory w zupełności wystarczą. Teraz trzeba będzie przewiercić się w blacie. Mam poskręcane. To jest ładnie na równo. No tutaj brakuje, ale to wiedziałem. Tutaj czymś się to wypełni. Śruby dałem takie z jakichś starych mebli, z taką podkładką. Ładnie tutaj wyszło, że jest na równo i elegancko. Teraz daję tutaj rozpórki, żeby mi tu ładnie rozpierało, bo nogi mi się trochę zjechały do środka. Wymierzyłem sobie z jednej strony, z drugiej strony i zaraz tutaj przyspawam i będzie fajnie, bo będą prosto nogi stały.
Bo teraz są prościutko, a bez tych rozpórek zjeżdżają się do środka. Nie wiedziałem, czym wypełnić tą lukę tutaj, ale przecież obciąłem tam z tyłu kawał takiej płyty. Tutaj dotnę takie 8 cm pasek i na długość, a ten rant tutaj taki zaokrąglony, po prostu tutaj zeszlifuję i będzie ok. Mam docięte, no tutaj fakt faktem jest czarne, to by można było wyszlifować tutaj ten rancik, no ale lepiej takie wypełnienie niż jakimś innym materiałem. Poza tym tutaj i tak zawsze coś postawię, nie będzie tego widać. Dobra, docięte i blacik jest. Jest dobrze. Trochę mi te nogi nie wyszły tak, znaczy tak są równiutko, bo patrzyłem kątownikiem, ale te strony nie wyszły równo, wyszły tak lekko w tą stronę, ale to bym musiał teraz to rozciąć i trochę przesunąć, ale nie wiem, czy mi się wtedy wszystko nie pozmienia. A tak stół stoi. Wiadomo, jeszcze trzeba będzie go wypoziomować. Jeszcze coś z nim zrobię, ale to musi być troszkę cieplej. Także na razie ze stołem koniec roboty. Widzimy się dla Was za chwilę. Poczekaj teraz chwilę. Trwa ładowanie filmu. W międzyczasie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i kliknij dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia. Przy okazji zostaw łapkę w górę, jeśli ten film Ci się podoba. Cześć! Musieliście chwilę czekać na ten film. W sumie u Was to trwała chwila, u mnie to trwało około roku, bo praktycznie z tego co widzę nagrania, to zacząłem robić ten stół rok temu. No i praktycznie prawie po roku zaczynam go kończyć. Nigdy nie było czasu jakoś na to. Co zrobiłem? Wyrównałem te nogi, bo okazało się, że trochę były krzywo. No i pomalowałem. Pomalowałem tutaj blat od środka też, bo nie chciało mi się tego oklejać taśmą. Pomalowałem i wygląda to dużo lepiej. Nogi się wyrównały, wcześniej były takie przekoszone, ale jak uciąłem to, ustawiłem, to jest ok. Teraz muszę dociąć takie podkładki z takiej grubej gumy, żeby mi trochę amortyzowało ewentualne wstrząsy i muszę go trochę wypoziomować. Co zrobiłem? Trochę naśmieciłem, dociąłem takie gumy pod nogi i tutaj przykręciłem kątownik do ściany i do stołu, żeby był jeszcze bardziej stabilny i żeby mi nic nie wpadało tam pomiędzy stół a ścianę, bo niestety ściana idealnie prosta nie była. Pomalowałem kątownik śnieżką na rdzę. Bardzo długo już mam tą farbę, ale elegancka jest, bo już tyle czasu ją mam i maluję i maluję. Takie pierdoły to bardzo wydajna. Stół próbowałem wypoziomować, ale niestety podłoga trochę ucieka i albo bym miał te nogi całkowicie tak po skosie, albo po prostu ten stół lekko ucieka, ale to nie ma problemu z tym. Najważniejsze, że Jest stabilnie. Gumy trochę amortyzują hałas, bo tak jak na betonie bym stukał, to strasznie niesie po całej posadzce.
Cześć siemanko, w końcu się zdecydowałem, jak to zrobić. Dam tutaj takie dwie nogi, jedna, druga. I teraz tak, tutaj będzie jedna półeczka dotąd, połączona ze stołem. Wyprostowałem to trochę, bo <laughs> było widać, jakby to tak szło. No i faktycznie poziomica pokazała. Tutaj ogólnie, tu jest niby równo, ale któraś z tych płyt kiedyś musiała nawilgotnieć i lekko spuchła, przez to jest tak jakby wyżej. Ale tutaj było za wysoko. Tak jak to miałem na równo tutaj z tym czarnym, to opuściłem to aż tyle niżej i teraz jest tutaj równiutko. Jest równiutko, także elegancko. Tutaj mam przyspawany jeden do półeczki i już jest to wzmocnione. Teraz tam przykręcę jakiś kawałek kątowniczka, tutaj tak samo i zrobię tutaj na to półeczkę, no ale powoli do przodu i działam tutaj dalej sobie.